All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i witam was w kolejnym filmie z top 10 driftów, czyli 10 klipów, które podbijają driftingowy internet. Eneba jak zwykle zaskakuje. Co powiecie na Hogwarts Legacy albo Forspoken? Wystarczy, że wejdziecie w link, który macie standardowo podany w opisie. Otworzy wam się strona eneba.com, na której będziecie mieli do wyboru bardzo dużo możliwości, duża ilość gier. No dobra, ale załóżmy, że jesteście dalej przekonani tylko do gier wyścigowych, no to na przykład Assetto Corsa Ultimate Edition jest za pół darmo na tej stronie. Zapraszam, link podany w opisie. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest odcinkiem specjalnym jak tylko się dało, ponieważ w dzisiejszym filmie mamy nagrania tylko i wyłącznie ludzi, którzy dostarczyli mi je wraz z kamerą kierownicy. Oraz jest to w drugim stopniu specjalnym odcinkiem, gdyż są ze mną dzisiaj widzowie Jerzyk oraz Wafelelelelelelelele. Cześć!
Cześć, cześć.
Witam.
W kupie siła, kupy nikt nie ruszy, więc pomyślałem, że fajnie by było tak, co trzy głowy to nie jedna, będziemy wszyscy komentować, bo dzisiejsza lista jest ciekawa. Także nie przedłużam i widzimy się na 10. miejscu. No i na 10. miejscu dzisiejsze zestawienie rozpoczyna XDemi z jego Toyotą Suprą MK4, 1000 koni bez zakucia z Thrustmasterem T150 RS. Macie wy w ogóle jakieś doświadczenie z Suprą MK4? No bo chyba każdy w internecie ją zna, co?
Wiadomo.
Jeszcze jak. Powiem szczerze od siebie, że kolor ładny, dodaje koni, wiadomo. Plus 10, plus 20,
No, czerwona szybka, nie?
Oj tak.
czerwona szybka. Kolega przejazd trochę szeroko pojechał, ale miejsce 10. zasłużone.
Według mnie miejsce 10.
Mówisz? Myślisz?
zasłużone, plus też kamerka mogła być bardziej oświetlona. Ale tak to
No, gościu chyba nagrywał o pierwszej w nocy, albo w piwnicy tam, gdzie kotki trzyma. No nie wiem, nie wiem. Na 10. miejscu dzisiaj jest XDemi, ale tak tego wam powiem, że to nie jest jedyne miejsce, na którym go zobaczymy. Zaś 9. miejsce należy do Marcello, jest to E36 w Touringu, nie mogę mówić kombi, bo zaraz fani BMW mnie zabiją. Tym razem mamy kamerkę 2 FPS-y, czy więcej, co? Jerzyk albo Wafel, co wy na to?
ja jestem fanem tej kamerki, według mnie to powinno być jeszcze wyższe miejsce, niżeli jest i strasznie bardzo lubię latać tymi autkami, tym touringiem.
A co to jest w ogóle za paczka, pamiętasz może?
To jest z Gravy Garage.
Gravy Garage, aha, to ma chyba V8.
No, bodajże tak.
Bodajże tak.
Kurda, no to ładnie musi to zamiatać. No ale kolega lata dzisiaj...
Kamerka trochę tak...
Na śniegu, więc też trochę łatwiej może mu być.
No właśnie, chciałem to powiedzieć, że lata na śniegu, przez co no to no trochę łatwiejsze, nie? Bo auto się zachowuje troszkę jak na lodzie, na wodzie, na mokrym. No ale tak czy siak, on lata na T300? To jest T300 chyba.
Tak.
Bodajże tak, tak.
<laughs> Słuchaj, po tych FPS-ach to trudno jest mi się jakkolwiek połapać.
<laughs>
<laughs> Ale ważne, że widać jeszcze TH8A, także no sprzęt nie jest najbiedniejszy. Ja ci, słuchaj, gratuluję 9. miejsca, masz bardzo dużo FPS-ów w grze, bo aż ponad 230. Tymczasem widzimy się na miejscu 8. Arbuzik na miejscu 8, kierownica ze sprężyną Drift Playground i najlepsza muzyka pod słońcem. Co wy na to, co? <laughs>
To jest jeszcze lepsza kamerka, gdyż ta kierownica tak mi się podoba, że no nie wiem. Chciałbym ją mieć.
Chciałbyś?
Nie wiem jak ty, Wafel.
One drogie są, słuchaj.
Ja powiem szczerze, że nie wiem, czy to jest ten nowy, niewypuszczony jeszcze Fanatec, czy co, <laughs> ale naprawdę kierownica i poziom force feedbacku na niej to jest kolejny poziom, naprawdę, next level.
Robi wrażenie.
No, next level normalnie.
<laughs>
Ja się nie dziwię, że naklejałem na te 4 szóstki to naklejki next levelu. To jest next level.
Nawet zobacz, jak on leci, on tak perfekcyjnie, no, wykrakałem.
No słuchaj, co to dla niego? Nie no, co to dla niego? Słuchaj, tu się po prostu
Wykrakałem.
To jest pierwszy dzień.
zestresował. I on się zestresował,
Pierwszy dzień, wiadomo.
Pierwszy dzień.
słuchaj, no bo on dostarcza nagranie, ale no weź driftuj tak jak on, no nie dasz rady, gościu. Przecież ta kierownica ze sprężyną jest tak twarda jak beton, to direct drive to się chowają w porównaniu do tego przecież.
Mi się wydaje...
Dokładnie.
Wydaje mi się, że ta kierownica ma jakieś wspomaganie jeszcze do driftu. Tak świetnie mu idzie jak na
Chroni
Możliwe.
pierwszy dzień.
chromosomy. <laughs>
Nie wiem. Gratuluję.
Ja również gratuluję i widzimy się na miejscu 7.
Gratulacje.
No i witamy znowu XDmiego, tym razem na miejscu 7, tak jak wcześniej powiedziałem, widzimy go drugi raz, tym razem z Suprą z powrotu do przeszłości, w której to kierowca łapie za powietrze zamiast hamulec ręczny, hydrauliczny, ale przynajmniej, tak jak chłopaki tu zauważyli, mamy światło w kamerce, nie?
No teraz to się da oglądać, ale XDM to jakiś wielki fan Supry chyba jest.
No.
Chyba ta, no. 1000 koni bez zakucia 2JZ.
Też mi się tak wydaje.
1000 koni bez zakucia, no kto nie lubi Supry, no.
TRD, wiadomo.
<laughs> No przecież to najlepsze auto je, nie?
<laughs> A, wiadomo.
Nie, ale tak szczerze
No, ale bardzo, bardzo mi się podoba ten ręczny, jak on zaciąga.
jeszcze powracając do umiejętności tego kierowcy, linia jest, powiedzmy, że no jest w miarę akceptowalna, ale co jak co, nie wiadomo ile driftuje. T150 może być.
No te 150 trzeba trochę pomagać, nie? Więc jakby nie patrzeć, trochę się tam
No,
On pomaga.
napoci. Tak.
Pomaga, no
pomacha.
No dobra.
lepszy trening taki. Nie trzeba chodzić na siłownię. Nie trzeba wychodzić z piwnicy.
I oczywiście, że tak, jak kiedyś sobie kupi lepszą kierownicę, to przynajmniej będzie wiedział, co ma robić.
Dokładnie.
Wiadomo.
Gratuluję ci, Demi.
Gratulujemy.
Dzisiaj miejsce 7, a my widzimy się na szósteczce.
Miejsce szóste prezentuje nam Solomon, który jedzie Toyotą chyba Chaser. Boże święty, ja nie znam się na tych Toyotach, ciągle się mylę, ale jedyne co wiem, no to ma RGB, LGBT plus LEDy pod samochodem. Chwyta was to za serce, czy bardziej wolicie w sumie te nagranie ze względu na Orlen, co?
Wiesz co, mi się strasznie podoba, Chasery mi się ogólnie podobają, a jeszcze te LGBT lighty to tak mi wjeżdżają na serducho normalnie szybcy i wściekli.
<laughs> Powiedziałeś to, jakby to jakiś Razer reklamował swoje produkty. <laughs>
O, Razer współpraca?
No, z LGBT plus akurat.
Wiadomo.
Zapraszam.
<laughs>
Tak szczerze,
<laughs>
Zapisy otwarte, słuchajcie, no lepszej okazji nie będzie niż ten film.
Zapraszam.
Na co do przejazdu jakbyście ocenili, co? No bo chłop tutaj robi jakieś piruety na naszej fikcyjnej Świdnicy od naszego kochanego administratora Michała, no tą Toyotą, która do małych samochodów nie należy.
no
No, mi się strasznie podoba, bo to jest taki freestyle, a ja bardzo lubię latać sobie taki freestyle w Assetto.
Street, nie? Taki.
Tak, i strasznie mi się podoba też ta kamerka, tak clean jest, ale mogłoby być tam te światełka trochę tam zasłonięta, tam roleta, czy by miał, to by też to inaczej wyglądało, ale ładnie jest strasznie. Clean jest setup strasznie.
Czyli jest akcept na miejsce szóste ogólnie, tak?
to prawda.
Jest, akcept, idealnie, gratulujemy.
Jest akcent.
No to ja również gratuluję i lecimy dalej. Miejsce piąte zajął dzisiaj Chmielu z jego BMW M4 z paczki chyba DCGP, no i jeździą G27 z oryginalnym shifterem, no takich to teraz ze świecą szukać. I to jest mapa z tego co pamiętam Sturup, VDC chyba Sturup. I fajnie kolega jeździ, no mimo że troszeczkę tam agro zaliczył, no to jednak ogólny rozrachunek wygląda spoczko, nie? A co wy na ten temat myślicie? Bo jednak auta DCGP nie są wcale takie proste w sumie, nie?
Nie są proste.
Nie są proste.
I też kolega widzę tutaj jakoś nie za bardzo się męczy, chociaż te stelaż to tam lata na boki, ale strasznie.
<laughs> Kolega się nie męczy, ale Stelaż się już męczy.
Stelaż się męczy, ale strasznie podoba mi się to G27 razem z tym shifterem. Bardzo mi się podoba.
Tak, jakby powiem od siebie, że ten stelaż nadawałby się bardziej do jakiejś łodzi albo do, nie wiem, jakiejś kajuty, do, nie wiem, no, do skutera wodnego.
<laughs>
<laughs>
Ale co jak co, G27 propsy, e-brake
No, to już jest taki old school, nie?
Chciałbym też zauważyć, zobaczcie, jak wysoko ma tego handbrake'a też.
jakiś.
Jest wiosło.
<laughs> No w końcu na łajbę się to nadaje, tak jak Wafel powiedział, nie? <laughs> No ale co jak co, piąte miejsce zajął, chłop się postarał i naprawdę fajne nagranie nam dostarczył, także z mojej strony i pewnie od was też możemy powiedzieć, że gratulujemy.
Jak najbardziej.
Gratulacje.
Także lecimy na miejsce czwarte.
No i dobra, miejsce czwarte należy do Smoothiego, który jeździ na mapie Drift Playground. No dobrze, autem z paczki Tando Buddies. Podobne te auta same jeżdżą, nie wiem, bo bardzo dawno nimi nie jeździłem, ale mamy tutaj T300 RS w powalająco pięknie wyglądającej kamerce. No i kolega gra na trzech różnych monitorach. Ciekawe, jak się w sumie gra na takim setupie. W sumie nie byłem nigdy ciekaw i nie miałem okazji przetestować trzech różnych monitorów. No ale z mojej strony jest w sumie akcept, bo fajnie to wygląda, no jakość powala, naprawdę jestem zakochany w jakości tej kamery, jak to wygląda, bo to jest chyba jakąś lustrzanką nagrywane, nie?
Najprawdopodobniej tak, ale co trzeba też zauważyć, grafika w Assetto Corsie no też jest powalająca. Nie wiem, jakie to są użyte shadery. Najprawdopodobniej zwykły sol, ale naprawdę propsy za grafikę, propsy za samą jazdę. No może niekoniecznie za auto, ale i tak zasłużone.
<laughs>
Które to miejsce?
To jest, słuchaj, to jest miejsce czwarte, ale to jest jeden minus w morzu plusów, także myślę, że te autko
Czwarte.
Tak.
możemy przymknąć.
Ode mnie to tyle.
Ja uważam, że to autko naprawdę prowadzą się same w sobie, ponieważ gdy się uczyłem jeździć driftów też na Drift Playgroundzie, to taki trochę mi nostalgię to autko przypomina razem z tym Drift Playgroundem, a tutaj jeszcze takie piękne nagranie. Kolega też sobie bardzo dobrze radzi. Ode mnie to tyle. Bardzo ładne nagranie. Gratulacje. Miejsca czwartego.
Ja również gratuluję i lecimy tym razem już na podium. No i słuchajcie, miejsce trzecie jest tu Rafson w Toyocie GT86, nie, Subaru BRZ, bo to jest Pawła Grosza. I słuchajcie, koledze należą się ogromne brawa oraz z mojej strony podziękowania specjalne, gdyż kolega, jak widzicie, ma set Kamusa i został zakupiony ten Kamus dzięki mnie, dzięki moim filmom, dzięki mojej osobie, bo kolega się przekonał, a wcześniej miał z tego co pamiętam G29, także przeskok jest ogromny i z mojej strony mogę ci, kolego, podziękować i oczywiście to już zrobię i już zrobiłem. No ale chłopaki chyba też pewnie mają coś do dodania, na przykład taki wafel.
Kolega tutaj chyba napisał nawet, że to jest jego jeden z pierwszych dni, <laughs>
Dni. <laughs>
<laughs>
których driftuje na tej kierownicy i naprawdę propsy za skill, propsy za opanowanie tego wszystkiego. Powodzenia w dalszym driftowaniu. A co do klipa, ładny przejazd, ładna grafika, ładna kamerka. Ja nie mam nic do dodania.
No, kolega tutaj ma dość duży przeskok, jeśli chodzi o G29, więc trochę się nie dziwię, że tak dobrze mu w miarę idzie. Cieszę się, że Oskar, możesz też takie akcje robić, że jakieś tam linki dodajesz do tych kamusów. Kamusy to tam podobno świetne są te kierownice, możesz sam przecież to potwierdzić. A co do przejazdu, to bardzo ładna grafika i podziwiam też Pawła za to, jak jeździ, więc ładne autko, ładna grafika, gratulujemy podium.
Również gratuluję i ciekawe, co mamy na miejscu drugim.
Drugie miejsce, raczej małe zaskoczenie, Solomon, który już pokazał wielokrotnie, że umie jeździć. Tym razem jest to Blackwood i paczka DCGP sezon 9, ale Blackwood jest z sezonu 8 bodajże, gdyż na samym końcu tej trasy nie mamy jeszcze tej ścianki. Ja tutaj nic nie dodam, ani nic nie odejmę z tego, co powiedziałem, bo przejazd jest naprawdę bardzo ładny. Solomon no umie jeździć i wiem to nie od dziś po prostu.
No i ponownie witamy Solomona, tutaj Mustangiem jeździ na Blackwoodzie. I zobaczcie też na to, jak on w ogóle się nie męczy, robiąc ten przejazd, tak perfekcyjnie po prostu, jakby to robił z palcem, nie powiem gdzie.
Taki lajcik, nie? W sumie.
Tak
Taki
<laughs>
delikatnie, jakby to było w ogóle nic dla niego.
lajcik. Tak.
Ale co do tego Mustanga jeszcze, ten Mustang jest bardzo płynny, co widać na nagraniu nawet, ale co do samego przejazdu, gratulacje drugiego miejsca i więcej takich nagrań.
Dokładnie, bo o takie nagrania to ze świecą szukać. Dziękuję za podesłanie i gratuluję Ci drugiego miejsca.
Tak.
Proszę bardzo, last but not least, Paweł Orzechowski na miejscu pierwszym, który jeździ na swoim Direct Drive bodajże C-Magic, który dostarczył do mnie również takiego pięknego liścika malutkiego, taki liścik, który mnie chwycił za serce, takie serce, jakie on narysował. Co do przejazdu, <laughs> ja nie muszę tu totalnie nic komentować, bo Paweł umie jeździć i to jest niepodważalne. No ziomeczek startował w DCGP i to nieraz, także ma pojęcie na temat samochodów, jak to się jeździ, jak to się steruje, czy to się przekręca, czy to ma przyczepność. Bardzo fajne nagranie i myślę, że pierwsze miejsce należy się tutaj koledze bezapelacyjnie.
Ja bardzo uwielbiam tandemy, jeśli chodzi o nagrania takie różne, czy ogólnie jeśli chodzi o oglądanie jakichś tam zawodów, więc też bardzo mi się podoba. Wiem, że tutaj kolega świetnie jeździ, więc gratulacje.
To jest chyba też któraś z kolei pierwszych miejsc, tak?
Tak, no Paweł już któregoś razu zajmował parę razy pierwsze miejsce, no.
Któryś z kolei. No, ale co do przejazdu, co do kamerki, naprawdę propsy, gratulacje wszystkich miejsc i ogólnie gratulacje pierwszego miejsca.
Tak jest.
Znowu.
E36 na zawsze w serduszku, a ja ci również gratuluję pierwszego miejsca. Słuchajcie, czym byłby tegoroczny odcinek driftów bez bonusa? No dzisiaj na bonusie jest dziecioczek, który kurna chata driftuje nam pilotem od telewizora w BeamNG Drive. Gościu, na pierwszy rzut oka powiem szczerze, że no nabrałem się i trochę śmiechłem, ale no my głupi nie jesteśmy, wiemy, że twój tata siedzi za tobą i pewnie tam magluje coś przy padzie, prawda?
Tato, tato, w prawo teraz.
<laughs> Najprawdopodobniej tak
Naprawdę.
Hugo Copter.
było.
Na pierwszy rzut oka można się nabrać, ale później już widać, jaki jest delay straszny na tym. No, fajne nagranie, uważam, że special zasłużony tutaj.
Słuchaj, bo telewizory mają input lag.
Ale...
W Hugo się grało, Hugo Copterem latało, też był lag.
No. Ale co do tego pilota jeszcze, to naprawdę chciałbym zobaczyć kogoś, kto naprawdę podsyła nagranie z prawdziwego pilota do telewizora i driftuje w Assetto Corsie chociażby. Bo BeamNG nie jest może najlepszym przykładem do driftu, ale naprawdę, propsy, jakby coś takiego było naprawdę.
<laughs> Słuchaj, ja bym chciał zobaczyć jakąkolwiek grę, w którą ktoś gra na pilocie. Zacznijmy od tego, nie?
Hugo.
Hugo, no i masz, no i wyjaśnione.
No Hugo, w sumie tak. Już było.
No.
<laughs>
Bonus, tak.
Gratulacje.
Także no myślę, że bono zasłużony.
Gratulacje.
Masz tam. No i dobra, na dzisiaj to by było wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejsze klipy wam się podobały. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Dla przypomnienia, dzisiaj ze mną byli Pan Jerzyk oraz Wafel.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć. Także widzimy się w następnym filmie na moim kanale, ble, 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 ble. Ja już się plączę, bo już jest późna godzina. Trzymajcie się, cześć!